Toksyczni ludzie mogą próbować cię zniszczyć poprzez powielanie kłamstw na twój temat z różnych powodów, takich jak: po pierwsze, zemsta. Osoby toksyczne mogą próbować zniszczyć twoją reputację i dobre imię jako formę zemsty za jakieś wcześniejsze konflikty lub nieporozumienia. Po drugie, kontrola. Poprzez rozpowszechnianie kłamstw na twój temat toksyczni ludzie mogą próbować zdobyć kontrolę nad tobą i innymi osobami poprzez manipulację informacjami. Po trzecie, zazdrość i rywalizacja. Toksyczne osoby, które czują zazdrość lub rywalizację wobec ciebie, mogą próbować cię zniszczyć poprzez kłamstwa, aby osiągnąć swoje własne cele. Po czwarte, osłabienie twojej pozycji. Poprzez powielanie kłamstw na twój temat toksyczne osoby mogą próbować osłabić twoją pozycję społeczną, zawodową lub osobistą. Po piąte, brak empatii. Osoby toksyczne mogą mieć brak empatii i nie zwracać uwagi na skutki swoich działań. Dla nich ważne jest osiągnięcie własnych celów, nawet kosztem innych osób. Ważne jest uświadomienie sobie takich zachowań i postawienie granic w relacjach z toksycznymi osobami, aby chronić swoją reputację i dobrostan emocjonalny.